Maurizio Lanzaro przed momentem na naszych ekranach. Będzie jednak e, szansa dla Kamila Kosowskiego. To jest e, takie miejsce, z którego dokładnie lewą nogą można uderzyć dochodzącą piłkę do bramki. Jeśli będzie na dobrej wysokości, to będzie też szansa dla partnerów biegających w pole karne, by ją uderzyć głową. No właśnie tak jak e, e, uczynił to Dariusz Dudka. czterdziesta pierwsza minuta i Wisła wyrównuje. Idealne dośrodkowanie Kamila Kosowskiego. Dariusz Dudka. Znakomite wejście w tempo i Wisła remisuje z Regginą jeden do jednego. Tam wyraźnie odpuszczony Dariusz Dudka. Jakby nie wierzyli w to, że może dokładnie uderzyć tę piłkę Kamil Kosowski. No i popularny Dudi pakuje bez problemu tę piłkę.